Dobra, R M K będzie leciała, a dzisiaj kolejny będzie odcinek z tego, z ręki, no bo mamy urwany tam jakiś do kamerki coś. Poszedł. Może wiedzie, ale tutaj jest mega grząsko. No jest ciężko wjechać dosyć. Dobra, kata trochę przesunę, żeby kurde nie, nie uderzył. Wleciał elegancko. Pięknie. Wjechał! Pięknie, teraz podnieść, żeby ta waha nie leciała. No jest elegancko. Podjedziesz, Ślęzak?
Ja nie podjadę.
<laughs> No zobaczymy. Dawaj tego gniota, wyjmuj i lecimy na góreczkę.
Wjadę tędy, czy rozkopałeś za bardzo?
Może spróbować zjechać w sumie, bo... Ale ciężko. A spróbuj zjechać. Jedzie. Dobra. O ty, ale fajny podjazd wybrałeś.
Za mały rozpęd miałem i myślałem, że tędy chociaż się wpakuję.
No ale fajny podjazd. Dasz radę ją ściągnąć, czy ci pomóc?
Yy...
Dobra, ja ci koło przednie tutaj przysunę.
No bez kitu, przód mi tylko przestaw. Ja tu normalnie wjadę.
Kurno, no od K T M jest cięższa trzy razy.
Czekaj, bo ona na biegu jest.
I tu na biegu nic nie zmieni, jak ja tutaj ją pcham.
Dobra, czekaj, schowaj kamerkę i wezmę to potem.
Aha, bo... No.
Upalamy w końcu. Upalane w końcu jest ekipą elegancko. Zaraz jeszcze ziomek na M R F C wbije. Będzie luks, nie? Nagrywam, nagrywam.
Lecę tu.
Wlecisz, czekaj, tylko wejdę. Dawaj. O kurde, ale blisko. Tylko...
To jest do podjechania.
Co?
To jest do podjechania.
No, ale więcej gazu.
Nie, tu jest wyskok, zobacz.
Aha, a no, widzę.
Bo tutaj ktoś wjeżdżał. No ale tu da radę.
Pomóc ci, czy dasz radę?
Nie, tu wjadę.
Dobra.
Dobra, lecę. E, druga próba, lecimy.
No dobra.
Kurde! Na koło mnie podbija.
<laughs> Dawaj!
Muszę do przodu siadać.
<laughs>
To w ogóle. Za bardzo podbijam. Ja, na...
Dobra. Ten jak wyleciał w ogóle. A już tak się wydawało, że podjedzie w miarę w sumie, bo... No ale ciul.
ja muszę bardziej do przodu się pochylić.
No odkręć paliwo. Ale tu wysoko w ogóle w sumie.
Pa, i obra... Teraz to już nie dawaj w rezo. O kurwa.
O kur... O ja uważaj!
Uważaj! Jo pier...
Idę tam do ciebie.
Jo pierdziele, ty! Klękak! Ty nie strzelaj do sprzęgła tutaj, jak już nie podjeżdżasz, bo to kurwa bez szału.
Leciej!
Próbowałem wyciągnąć go trochę, nie?
<laughs> No nagrywam.
Tego kurwa kwiatem postawić i zjechać.
Ojo. Ty, ale to źle wyglądało, kurde.
No, ale dobrze, że uciekłeś, bo na głowę by ci spadło.
Dobrze, że... No, dobrze, że uciekłeś bez kitu.
Wiem, widziałem. Powiem ci tyle, nie?
Kontakt robi. No to.
Jakby tego podbicia tu nie było, to bym wjechał kurwa na spokojnie, bo ona trochę za późno się kręci względem kata. Masz minimum napisane, nie?
Do półeczki.
No jeszcze, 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 jeszcze już.
Już. Poczekaj. Szybki serwis i można upalać.
Zakręcamy.
O kurde, żyjesz?
Ty, a już czułem, że to drzewo lecę, bo widziałem je.
Nic ci nie jest? O k- <laughs> Ja pierdzielę.
Nie, bo lekko poleciałem specjalnie. Jeszcze mam jeszcze ciekawe takiej.
Dobra, nie pali. O.
No i luz.
Za twardo tu.
Ale już prawie było.
Ale ładnie leciałeś.
Dobra, ciągnijcie ją szybko do góry, bo...
Dobra. Jest! Ale kurde.
Jo.
Elegancko.
Ale ładny klipek.
No, ładnie.
Kurwa. No to pojeżdżone dzisiaj.
Masę to sklej jakoś. No sklej to.
<laughs> Na taśmą, dawaj.
<laughs> Paweł w kieszeni jakoś.
Ale to na spawaniu pękło, nie?
Dobra, dobrze <laughs> będzie. No sklej to taśmą już po latach.
Jebana górka.
Trzymaj.
Tak, taśmą, kurwa. Daj mi najpierw stąd wyjechać.